Siemaneczko, siemaneczko, tutaj Kasperix, witam na moim nowym kanale. Jeśli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję, a jeśli wam się nie spodoba, to po prostu łapkę w dół. W dzisiejszym odcinku nagrywamy najłatwiejszą grę na Roblox. Przynajmniej tak się nazywa ta gra. Tutaj trzeba zdobywać różne endingi. Na przykład trzeba zdobyć ending z pucharem, którego właśnie idę zrobić. Ending. Jo. To, to, to zrobiłem ten ending, więc teraz czas na następny ending. No to zrobię teraz fail. Wystarczy spaść do przepaści, kiedy się tam nie wrzuci żadnej kulki. Bo zaraz wam pokażę, co się stanie, jeśli się wrzuci jakąś kulkę tam. No to kolejny ending, reset charakter po prostu trzeba zrobić, no i on się nazywa reset. Reset, znaczy się, a nie reset, tylko reset. No i teraz wam pokażę, co się stanie, jeśli się wrzuci jakąś kulkę. Są różne kulki, jak się na przykład wrzuci żółtą, to przeniesie się wejdzie do tej otchłani, to wtedy przeniesie was do świata sera, którym jest ending do zdobycia o nazwie ser po prostu. Cheese. Są inne kulki, takie pomarańczowe, nie, pomarańczowej chyba nie ma, chociaż nie wiem, ale są czerwone na pewno, fioletowe. Chyba była też niebieska, tylko jej nigdy jeszcze nie miałem, bo ogólnie grałem w tą grę kiedyś, ale to było już trochę temu. O, na przykład teraz jest czerwona kulka. Jakby nagrywał kiedyś, co na pewno zrobię, inne gry na Roblox, to wtedy mogę mieć trochę rzeczy tam odblokowanych, bo gram na moim głównym koncie, a nie koncie do nagrywek. No to tutaj przeniosłem się do czerwonego świata w ten sam sposób, tylko że z czerwoną kulką. A tam co się dzieje? Poczekajcie chwilę, zaraz odbiorę ten ending, tylko zobaczę, co tam się dzieje. A nic się nie dzieje. Może trzeba zrobić jakiś sekret, żeby to się odblokowało. No to odbieram ending o nazwie Apple, czyli jabłko. Nie znam zbyt dużej ilości endingów w tej grze, ale wiem, że jest taki ending, w którym trzeba przenieść jakąkolwiek kulkę do puchara. Żeby tak dotknęła, ale nie jestem pewien, czy to tak na pewno jest. No nie. A to nic się nie stanie, bo przecież może to być dowolna kulka. Jakby co, kulki spawnują się randomowo.
No to teraz jest czerwona i chyba z czerwoną to będzie nawet łatwiej, bo będzie łatwiej ją przeturlać na drugą stronę. O nie, o nie, o, o nie! A tam coś stało? Chyba było takie coś tam. Wiem o tym, ale po prostu nie wiedziałem o tym. Wiedziałem o tym, tylko po prostu zapomniałem, ale nie wiem, jak zrobić dalej ten ending. Chyba trzeba po prostu w tym samym czasie, co kulka wpadnie, wejść tam. Do tej otchłani, po prostu razem z kulką wpaść do otchłani. W ogóle teraz mi się spawnuje częściej ta czerwona kulka. Ej, wiem chyba czemu. Wpadło do świata z tą czerwoną kulką. Może w tem, przez ten to, albo może to zbieg okoliczności zwykły? Nie wiem. Przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jeśli wam się podoba. Jak wam się nie podoba, to zostawcie łapkę w dół. Nie zmuszam do zostawiania łapek w górę i subskrypcji, ale po prostu jak wam się to podoba. Na tym kanale pewnie będzie o wiele więcej innych gier. Tak jak na przykład Brookhaven może. Nie wiem. Może będzie The Strongest Battlegrounds, chociaż The Strongest Battlegrounds nie lubię. Ale może, może trochę z was lubi, może większość, może mniej. Może trochę z was po prostu lubi The Strongest Battlegrounds. Po polsku najsilniejsze pola bitew. Blox Fruit. Tylko wtedy będę musiał to nagrywać na multikoncie, bo mam zbyt dużo odblokowane tam. Może nie drugie morze lub trzecie. Ale po prostu w pierwszym morzu... Po prostu w pierwszym morzu jestem całkiem okej chyba. Chociaż mam dopiero jedną czwartą chyba, chyba te, lub jedną piątą lub jedną dziesiątą tego pierwszego morza. Ale i tak to jest okej. Mam dobre fruity jakby co też. Na przykład Ice'a. Ale wracajmy do tej gry. Próbuję już od paru minut, od dwóch minut jakiś przeturlać tą piłkę, ale nie umiem. No to nie wiem, czy zaraz nie będziemy kończyć tego odcinka, przez to, że nie umiem tego zrobić. Śmiesznie to by było. Ale chyba będziemy musieli tak zrobić. Może jeszcze minutę tego odcinka będzie. Chociaż nie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli wam się nie, nie podobało, to zostawcie łapkę w dół. Nie zmuszam do subskrybowania i lajkowania. No to do widzenia. Pa!